Wiadomo, czego na sekundy przed tragedią zażądał zabójca lekarza z Krakowa. Ujawniono porażające. Tuż przed dramatycznym atakiem na lekarza w krakowskim szpitalu, trzydziestopięcioletni mężczyzna przedstawił swoje żądania. Mogły mieć one wpływ na tragiczne wydarzenia, które wstrząsnęły nie tylko szpitalem, ale i całą Polską. Zbrodnia i motyw ataku stają się coraz bardziej klarowne w świetle nowych informacji od prokuratury. W środę Polskę obiegły przejmujące informacje. Nie żyje ceniony lekarz. Wiadomo, czego chciał sprawca tuż przed atakiem. Mężczyzna, który we wtorek rano wtargnął do gabinetu lekarza w szpitalu uniwersyteckim w Krakowie, nie tylko zaatakował swoją ofiarę, ale przed zbrodnią domagał się od lekarza wysokiej sumy odszkodowania. Jak poinformowała prokuratura, trzydziestopięcioletni funkcjonariusz służby więziennej miał żądać dwadzieścia tysięcy złotych zadośćuczynienia za rzekome nieprawidłowości w leczeniu, które miały miejsce dwa lata wcześniej, kiedy to lekarz przeprowadzał operację jego łokcia. Pojawiają się więc pytania, czy te roszczenia mogły być tylko pretekstem do wyładowania narastającej agresji, której finałem była tragedia. Prokuratura potwierdziła, że lekarz nie chciał wszczynać postępowania w tej sprawie, mimo że wcześniej zgłosił żądanie pacjenta służbom. To zdarzenie może wskazywać na znacznie szerszy problem z radzeniem sobie oskarżonego z trudnościami emocjonalnymi. Zatrzymany funkcjonariusz służby więziennej doprowadzony do prokuratury. Po brutalnym ataku, trzydziestopięcioletni Jarosław został szybko obezwładniony przez ochronę szpitala i przekazany w ręce funkcjonariuszy policji. Dziś mężczyzna został doprowadzony do prokuratury, gdzie usłyszał zarzut zabójstwa lekarza oraz usiłowania uszkodzenia ciała pielęgniarki, która znajdowała się w gabinecie podczas ataku. Prokuratura zapowiedziała kontynuowanie dochodzenia, mającego na celu uzyskanie pełnego obrazu zdarzenia i motywacji napastnika. W związku z tym tragicznym incydentem, funkcjonariusz ma zostać skierowany na obserwację psychiatryczną, aby określić, w jaki sposób jego stan psychiczny mógł wpłynąć na popełnione przestępstwo. Prokuratura zleciła także sekcję zwłok zamordowanego doktora, który według wstępnych ustaleń doznał kilkudziesięciu ran kłutych. Wniosek o tymczasowy areszt. Sprawca czeka na dalsze kroki.
Po przesłuchaniu trzydziestopięcioletniego napastnika, prokuratura wystąpiła z wnioskiem o trzymiesięczny areszt tymczasowy. Mężczyzna będzie musiał przejść przez dalszy proces sądowy, który pomoże wyjaśnić, co dokładnie skłoniło go do brutalnego ataku na lekarza. W tym momencie sprawa jest wciąż w toku, a kolejne kroki będą zależały od wyników psychologicznej oceny napastnika, której wynik może mieć kluczowe znaczenie dla dalszego postępowania. Zatrzymany funkcjonariusz służby więziennej budzi niepokój, zwłaszcza po ujawnieniu jego wcześniejszych problemów psychicznych i roszczeń pieniężnych wobec ofiary. Dochodzenie w tej sprawie będzie miało także na celu sprawdzenie, czy odpowiednie procedury dotyczące zdrowia psychicznego funkcjonariuszy zostały właściwie przeprowadzone przed jego zatrudnieniem w służbie.